Polkowicki rynek tętnił życiem i zieloną energią za sprawą Polkowickiego Dnia Drzewa, w którym udział wzięli uczniowie szkół i przedszkoli. Wydarzenie pełne atrakcji, warsztatów i ekologicznych inspiracji na stałe wpisało się do kalendarza imprez gminnych.
Mamy więcej szkół, przedszkoli, ale też osób, które chcą z nami współpracować i prowadzić warsztaty. Też również i my e, zamówiliśmy taki ekobus, w którym jest różne ciekawe zajęcia, e, których dotychczas nie było.
Dzieci wzięły udział w przeróżnych działaniach związanych z szeroko pojętą ekologią. Nauka poprzez zabawę to sprawdzony sposób, aby przekazać najmłodszym ważne treści.
Jakby nie było drzew, to nie moglibyśmy oddychać, bo drzewa produkują tlen.
Takim dbaniem o środowisko jest też segregowanie śmieci, że trzeba na przykład segregować osobno plastiki, papiery, jakieś różne zmieszane, bio też trzeba segregować. No i tak naprawdę głównie to. Też staram się nie śmiecić i no i tyle, nie?
Polkowicki Dzień Drzewa pokazał, że troska o środowisko może iść w parze z dobrą zabawą, a przede wszystkim edukacją najmłodszych.
Doskonała okazja w ogóle do takiego szczególnego zwrócenia uwagi na przyrodę, jak ona jest bardzo ważna dla nas, jak ważne są drzewa, jeszcze raz do nich wrócę, no bo bez nich tak ciężko byłoby żyć, bo one głównie produkują dla nas ten drogocenny tlen.
Na rynku wystawione były stoiska, na których można było zakupić sadzonki i kwiaty.